Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was w ten piękny czwartkowy poranek. U nas jest naprawdę słonecznie, fajnie i cieplutko, typowo letnio. Słyszałam właśnie, że w Polsce też ma być teraz od tego weekendu tak fajna pogoda. Cieszy mnie to bardzo, ponieważ wybieramy się na urlop teraz. Dzisiejszy odcinek właśnie będzie taki gadany, bo to jest ostatni odcinek przed moim wyjazdem na wakacje do Polski. Nic nowego mi nie przybyło w tym czasie. Troszeczkę roślinek powypuszczało nowe liście. Moja, pokażę Wam ta moja, w sumie nie ma co pokazywać, widzieliście już ją, ale może Wam pokażę moją alokazję. To jest, okazało się, że to jest alokazja Portadora. Wypuszcza mi kolejnego liścia. Dwa liście wprawdzie jej się zmarnowały, ale kolejny liść w tym momencie ma w drodze, co mnie bardzo cieszy. Stoi u mojego syna w pokoju, tam ma cieplutko i ma <clears throat> fajne światło. Więc myślę, że ono bardzo dobrze na nią wpływa. Zaraz Wam ją przyniosę i pokażę Wam tą Portadorę, jaka już jest duża, bo troszeczkę podrosła i wypuszcza mi kolejnego właśnie listka. I widzicie, właśnie to jest ta moja Portadorka. Ona przyrosła troszeczkę, bo ona była mniejsza. To jest jej największy liść jak na razie. No jest duży, tak półtorej mojej głowy. Może tego tak w kamerze nie widać. I spójrzcie, tu wypuszcza mi listeczka w tym momencie tutaj, widzicie? Super. Wychodzi mały liść. Mówię, ona u mojego syna ma fajne warunki, bo on ma bardzo ciepło w pokoju. Ma też tam troszeczkę wilgotności i jeszcze dodatkowo ma fajne oświetlenie, światło. Także ona ma tam wszystkie spełnia kryteria, które alokazja lubi, żeby dobrze rosnąć. Jak pamiętacie, ona mi tutaj z dołu wypuszczała nową odnóżkę. Niestety po przesadzeniu do hydroponiki ta odnóżka uschła i jeden liść też mi zżółkł i odpadł, no ale to było do przewidzenia. Wiadomo, że alokazje są kapryśne i na pewno każde przesadzenie odchorowują. No i ona też to troszeczkę, to przesadzenie do hydroponiki odchorowała. I tak to jest Portadora. Już mam problem rozwiązany, tą zagadkę, co to za odmiana. I ona w tym momencie już się zaaklimatyzowała właśnie. No ja 16 bodajże, czy 17 lipca ją przesadzałam. I w tym momencie ona już jest zaaklimatyzowana, wypuszcza nowego listka, także ja jestem szczęśliwa, że już jest wszystko z nią ok i że jej się podoba u mnie. No bo chyba to świadczy, że jej dobrze, skoro liścia wypuszcza. Także no, jestem szczęśliwa, że jest wszystko dobrze. A u reszty moich roślinek, no niektóre powypuszczały listki, nic mi na szczęście nie zmarniało odpukać, także jest wszystko dobrze. Moi kochani, przechodząc do sedna, a więc Ja teraz wyjeżdżam do Polski na 2 tygodnie, jak wiecie. Ja nie będę wstawiała regularnych takich filmów w poniedziałki i w czwartki jak dotychczas. W ciągu tych 2 tygodni, mniej więcej do 23 sierpnia, będę wstawiała kilka takich różnych krótkich filmików, ale nie będą to takie typowe filmy, jak wyświetlane były dotychczas, czyli typowo o roślinach. Znaczy będzie to, te krótkie filmiki też będą o roślinach, ale nie będą to typowe takie filmy, jak są teraz, co poniedziałek i co czwartek, tylko będą to krótkie filmiki. A po moim powrocie już, czyli po 23 sierpnia już normalnie wracamy do trybu normalnego nagrywania, czyli odcinki będą się pojawiały w każdy poniedziałek i w każdy czwartek, także zapraszam Was serdecznie. <clears throat> Jeśli chodzi o konkurs, moi kochani, może zaczniemy od tego, co jest do wygrania. <clears throat> Do wygrania jest ta oto sadzonka. Ta oto sadzonka Monstery Burle Marx Flame. Taka piękna. Ona jest do wygrania. Co ja będę w Polsce, także będę mogła Wam spokojnie ją przesłać. Co, kochani moi, trzeba spełnić, żeby tą sadzonkę Monstery wygrać? A więc przede wszystkim musicie zasubskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Poproszę Was w drugiej kolejności, poproszę o lajka pod filmem, pod tym dzisiejszym filmem, tak? Poproszę o komentarz. A pytanie, odpowiedź na pytanie poproszę w komentarzu. A pytanie konkursowe brzmi: jakich treści, ja tu mam na kartce spisane, żebym niczego nie zapomniała, dokładnie jakie treści dotyczące roślin szukacie na YouTubie? Co Was interesuje? Czego szukacie na temat roślin na YouTubie najczęściej? I o taki komentarz poproszę pod tym filmikiem. I jest jeszcze jeden warunek do spełnienia, żeby otrzymać tą sadzonkę. Ten komentarz, który dostanie najwięcej lajków, ten komentarz wygrywa. Także w sumie sami wybieracie <laughs> wygranego, bo ten komentarz, który zostanie najbardziej polubiony, najwięcej będzie miał lajków, ten komentarz wygra. No i który mi się oczywiście też spodoba i który dostanie najwięcej lajków od Was, to ten komentarz wygra. I do wygrania jest właśnie ta sadzoneczka Monstery Burle Marx Flame. Ogłoszenie, konkurs trwa do 14 sierpnia, czyli do przyszłego czwartku. Ja ogłoszę rozwiązanie konkursu 15 sierpnia, czyli w piątek. Najprawdopodobniej dam post, także śledźcie mnie w piątek na moim kanale. Będzie albo pojawi się post, albo nagram krótki filmik, jeszcze dokładnie nie wiem. Raczej pojawi się post, zobaczę.
I tam ogłoszę zwycięzcę. Zwycięzca będzie musiał się odezwać do mnie na mojego e-maila, który będzie pod filmem. I wtedy poda mi swój adres i swoje dane i ja mu prześlę właśnie tą sadzoneczkę Monstery Burle Marx Flame. Także myślę, że zasady konkursu są dość proste. Myślę, że mam nadzieję, że chętnie weźmiecie w tym konkursie udział, bo do wygrania jest taka oto sadzonka. Ona nie jest wcale mała, ona jest dość duża, także myślę, że bardzo warto, bo jak wiemy, ta monstera nie należy do najtańszych, także weźcie udział i wygrajcie. Życzę Wam powodzenia. Także moi kochani, jeśli chcecie, to sobie przewincie i posłuchajcie jeszcze raz, jakie było pytanie. Przewincie sobie filmik, posłuchajcie jeszcze raz pytania konkursowego i zachęcam naprawdę bardzo do udziału, bo myślę, że warto. I tak jak powiedziałam, moi kochani, to jest mój ostatni filmik przed wyjazdem. Wyjeżdżam w sobotę, <clears throat> wracam najprawdopodobniej 23 sierpnia i po tym 23 już filmiki będą normalnie wstawiane w poniedziałki i w czwartki. A dzisiaj jest właśnie ten filmik konkursowy. Także moi kochani, czekam na Wasze komentarze, czekam z niecierpliwością, życzę Wam powodzenia i powodzenia. I ktoś z Was przejmie ode mnie tą oto monsterkę. Także moi kochani, trzymajcie się cieplutko, życzę Wam spokojnego, udanego weekendu. Macie tydzień na wzięcie udziału w tym konkursie, także zapraszam jeszcze raz serdecznie. Poproszę, tak jak już powiedziałam, o subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i liczyć się będzie jeszcze ilość polubień pod komentarzami. Kto zdobędzie najwięcej lajków pod komentarzem, oczywiście ja też to będę oceniała, ten wygrywa tą oto sadzoneczkę, sadzonkę, tą oto monsterkę. To już nie jest taka sadzonka, to jest monsterka, ona już jest naprawdę fajna, fajnej wielkości. Także powodzenia jeszcze raz, spokojnego weekendu, życzcie mi udanych wakacji i widzimy się już tak konkretnie po 23 sierpnia. Mam nadzieję, że poczekacie za mną i będziecie równie chętnie dalej oglądać moje odcinki. Trzymajcie się. Pa, pa, buziaczki. Do zobaczenia. Pa!